Matko jedina, a co to jest? Kochani moi telewidzowie, nadszedł nareszcie dzień dzisiejszy. Zakładamy kanał na YouTubie. Wiele osób dla mnie mówiło: sołtysie, załóż no tego YouTube'a. Troszkę się przed tym opierałem, ale mówię, raz kozie śmierć. Jeżeli kojarzycie mnie z Instagrama czy TikToka, serdecznie zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, gdzie rozszerzymy troszeczkę naszą lubelską działalność i poruszymy tematy, które do końca tak nie mogliśmy poruszyć na TikToku, ponieważ tamte filmiki są zdecydowanie krótsze i pewnych tematów do końca żeśmy nie wyeksploatowali. A dla tych, którzy ni choroby nie kojarzą mnie z jakiego Instagrama czy TikToka, to jeszcze lepiej. Jak zasubskrybują mój kanał, to od razu będą kojarzyć sołtysa jako youtubera, najlepszego we wsi youtubera. Zapraszam wszystkich serdecznie do pozostania ze mną. Na pewno poznacie Lubelszczyznę od strony z przymrużeniem oka. Kłaniam się nisko, sołtys Lubelszczyzny. Aha, P S. Dawajcie tutaj suby, dzwoneczki, lajki, łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku, moi drodzy telewidzowie.